Witam serdecznie, jesteśmy oczywiście na G cztery, najlepszy kod na stronie RadmeR. Daję wam plus pięć do depozytu oraz darmową skrzynkę Milspec dla nowych użytkowników, taką właśnie. Zobaczymy, co dropnie z takiej skrzyneczki dla nowej osoby na stronie. Złoty czterdzieści cztery, jakiś P P Bizon, okej, zawsze coś. A w dzisiejszym odcinku zrobimy z- od dwudziestu złotych do kosy. Jest to trochę mały budżet, no ale możemy spróbować. Najpierw zaczniemy od jakiejś może taniej bitwy, trochę ryzykowna, bo na trzy osoby. Zróbmy na normalu. Dołączyły do nas boty, bot Crusher i bot Ryan. Zobaczymy, czy nas oskubają, czy dadzą nam wygrać. Okej, leci mi jakieś nowa, złoty dwadzieścia. Leci mi w Max siedem, chyba to mam. Tak, wygrałem pierwszą bitwę. sześć czterdzieści, lekki profit, zawsze do przodu. Troszeczkę. Może wbijemy do kogoś do bitwy. Tutaj za trzy osiemdziesiąt ktoś zrobił na cztery osoby. Większe ryzyko, bo jest więcej osób. No ale zobaczymy. Kolega dodał sobie boty. No i walczymy dwa na dwa. Nie no, bot Ryan dropnął trzy złote, no to już ciężko będzie to wygrać. No niestety, jakby to był underdog, to bym wygrał. Ale kolega sobie ustawił normala. Może ja jakoś zrobię. O, taka na dwie osoby, normal. Mniej osób w bitwie. Może będzie większa szansa na wygranie. Dołączył do nas przeciwnik. No i zobaczymy, kto wygra. Jakiś tani skin nam dropnął. Obydwu. No i kolega sobie zgarnął. Niestety nawet nie zarobił z tej bitwy nic, tylko stracił. Bywa. Stwórzmy może kolejną bitwę. Może z milspeków. Z takiej skrzynki, co właśnie dostajecie, jak wpiszecie mój kod. Dla nowych użytkowników oczywiście. Zrobiłem tą bitwę na Anderze. Czuję, że może mi coś dropnąć tańszego niż przeciwnikom. Jeszcze zdążył do nas dołączyć. No niestety dropi nam droższy skin niż przeciwnikom. O kurde, teraz jakim dropło? Po pięć złotych. Co jest? Może to wygramy, jak nam coś tańszego dropnie. I chyba mamy to. Mamy to, dobra. osiemnaście złotych z czterech osiemdziesięciu. Elegancko. Zostawiłem dla was takiego U S P K, co musicie zrobić, żeby go wygrać. Zostawić suba, lajka i dowolny komentarz. I wyślę go po prostu, jak skończy się tradeban, bo nie wiem jeszcze, kiedy ten odcinek wrzucę. Tutaj już od razu wypłacę go. A przechodzimy dalej do bitew, jak tam tak dobrze idzie. Wbiję tutaj do ryzykownej trochę bitwy, bo jest na cztery osoby. Underdog, może jeszcze dropnę coś tańszego niż przeciwnicy, jak w poprzedniej bitwie. Zobaczymy. Jak uda nam się to wygrać, to jeszcze będziemy bliżej do kosy. Ile to jest warte? No niestety bot Crusher nas oskubił, ale bywa. Może zrobię jakąś bitwę taką do... Bo jakoś teraz nie czuję, żebym dropnął coś droższego. Teraz leci normal. Myślę, że coś dropnę droższego niż przeciwnicy. Zobaczymy. Bo Trajan dropnął nowe znów. Złoty dwadzieścia, drożej od nas. Kolejny raz coś droższego dropnął. Jakby był underdog, to bym miał jakieś szanse jeszcze na wina. No i niestety, jakbym zrobił kolejnego underdoga, to bym wygrał. Bywa.
Stworzę ostatnią bitwę. Albo nam się uda, albo nie. No i poszło. Obym coś dropnął droższego niż przeciwnicy. Poker oficjalnie. To chyba nie jest Szeliga. Tak mi się wydaje. Dołączył do nas bot Jerry. Okej, dropnij. O kurde, dwa- dwanaście złotych ze skrzynki za dwa złote? Co jest? Tutaj w swipe'ie można dropnąć M cztery A cztery Hyperbestię, to aby przeciwnik się dropnął. Dobrze. Chyba mamy tą bitwę. Elegancko. Wygraliśmy tą bitwę. Mamy dwadzieścia trzy złote. Plus trzy złote więcej niż zaczynaliśmy ten odcinek. Może stworzę kolejną bitwę. Może od razu za dwadzieścia trzy złote. Co ma być, to będzie. I jeszcze może o taką bitwę na trzech, na underdogu. Coś czuję, że dropnie mi najmniej niż przeciwnikom. Przywołałem boty. No i zobaczymy, czy uda nam się coś wygrać. Czy uda nam się zdobyć kosę przez tą bitwę. Pierwsza skrzynka, chyba jego, bot Arnold dropnął drożej. Teraz Mac dziesięć. Znowu bot Arnold więcej dropnął. Bo, bo s- teraz walczę z botem Chadem, aby mu coś droższego dropnęło. O nie, skin za siedem złotych mi dropnął teraz. Teraz, żeby bot Chad coś dropnął i będzie dobrze. Zazurki. Ciężko, żeby coś dropnęło, bo to jest siedemdziesiąt procent. Jednak dropnęło mu A W P, okej. No i teraz decydująca. Albo to wygram, albo przegram. I czy wygrałem? Tak, mamy to. Praktycznie trzy złote różnicy od bota Chada. Mamy czterdzieści złotych. Już podwoiliśmy swój kapitał na początku odcinka. Wbiję może tutaj do kolegi na underdogu za dziesięć złotych. Neymar. Obaj dropnęliśmy takiego samego Glocka. Teraz Milspec. Dropnąłem droższego skina. No i teraz decydujące, czy Maki dadzą nam wygraną, czy nie. Oby przeciwnik coś drop, dropnął droższego, ponieważ tutaj im droższy skin ktoś dropnie, tym przeciwnik wygrywa. No niestety, mam więcej niż przeciwnik i przegrałem przez to. Może stwórzmy kolejną bitwę Olina, tak zwanego. Dwa bizony, dwa maki, U S P i jakąś skrzynkę do... No niech będzie ten farmit. Na normalu, ponieważ tamten Olin nam dał na underze, przywołuję boty. No i zobaczymy, czy uda nam się to wygrać, czy będziemy jeszcze bliżej do kosy, bo z trzydziestu złotych już idzie coś zrobić na bitwie. Pierwsza skrzynka Bizon. Zobaczymy. Chyba droższe mam. Okej, szesnaście złotych, jest dobrze. Kolejny bizon leci. No niestety jakieś dwadzieścia groszy, ale i nadal wygrywamy, bo mamy najwięcej. Teraz Mac dziesięć.
Dropnęliśmy skina za złoty pięćdziesiąt. Ale nadal wygrywamy, ponieważ mamy no tak osiemnaście złotych. A przeciwnicy mają tak po cztery, trzy złote w puli. Teraz U S P. Tutaj mogą konkretne skiny wylecieć. Bot Jerry dropnął Cortexa za dwanaście i nie wiem, czy teraz tego nie wygrywa. I teraz Farmit. I czy to wygrałem? Tak, mamy to. dwadzieścia złotych. Myślałem, że trochę więcej ma ten bot Jerry, ale mamy... Ile mamy? czterdzieści pięć złotych prawie, okej. Może tutaj do kogoś wbijemy na bitwę. Dołączę tutaj do kolegi za trzynaście złotych. Jedna skrzynka, Bucket of Far. Według mnie lepiej więcej skrzynek dołożyć niż jedną konkretną, ale zobaczymy, czy mam rację. Nie wiem, kogo jest droższe. Okej, moje jest droższe. czternaście złotych. No i mamy tą bitwę. Coraz bliżej jesteśmy tej kosy, widzowie. Coraz bliżej tej kosy jesteśmy. Już mamy pięćdziesiąt pięć złotych. Co jest? Wbiję tutaj do kolegi na też jednej skrzynce Mosby. siedemdziesiąt cztery procent jest na taniego skina. Jeszcze jest to underdog. Oby mi nie dropnął droższy skin niż ten, co pokazałem wam przed chwilą. I będzie dobrze. Będziemy coraz bliżej tej kosy. I uwaga, chyba będzie losowanie. No właśnie, trzy złote. Każdy dropnął. I kto z nas wygra to losowanie? No niestety, kolega po lewej stronie wygrał losowanie z... i wygrał to. Wbiję tutaj do kolegi z dwanaście złotych. Dużo skrzynek, underdog. Oby przeciwnikom więcej dropnęło niż mi i będzie elegancko. Nie wiem, ile to jest warte. Dobra. Na razie mamy najwięcej. Jest trochę słabo. Znowu nam coś dropnęło droższego niż przeciwnik. Jesteśmy coraz bliżej porażki. Znów jemu nic nie dropnęło. Teraz musi im, jemu tak z cztery złote dropnąć i mamy tą bitwę. A z tej skrzynki lecą konkretne skrzy-, skiny. Okej, siedem złotych dropnął. I czy ja to wygrałem? Nie, niestety. Bot Jerry miał więcej. O złotówkę ponad bywa. Stwórzmy może bitwę za czterdzieści trzy złote. Na trochę droższych skrzynkach. Dajmy może sobie Acza, Galila i jakoś do trzech złotych prawie. Niech będzie ten swipe na trzech. Dajmy underdoga. Coś czuję, że dropnę mniej niż przeciwnicy. Przywołuję boty, żeby była trochę szybsza bitwa. Dołączył do nas bot Chad i bot Ryan. No i zobaczymy. Ze skrzynki aż lecą konkretne już skiny. Można nadropnąć kosę.
I po dwie dyszki dropnęliśmy. Niestety, bo Trajan ma najmniej. I teraz Galil. Z Galila też dropnąłem jak najwięcej. No i chyba przegrałem to. No właśnie, miałem najwięcej. Mogłem dać normala. No niestety bywa. Pamiętajcie o używaniu kodu RadmeR. Macie z moim kodem plus pięć do depozytu oraz skrzynkę Milispec. No i tyle, trzymajcie się i cześć!